Straciłem zaufanie do marszałka Hołowni.
Co to znaczy? Dlaczego?
Że mu nie ufam już. Pan marszałek, mam wrażenie, że ostatnimi tygodniami nie jest w formie, po pierwsze, do tego, żeby udowodnić, że jeszcze o coś walczy, a po drugie wygłasza opinie, które w mojej ocenie szkodzą państwu, bo opowieść o jakimś zamachu stanu jest nie dość, że głupia, to podważa zaufanie do instytucji państwa. Albo się mówi A i się mówi B, albo się mówi A i mówi się pomyliłem, przepraszam. Znaczy, tu nie ma niuansowania. My mówimy o przestępstwach zagrożonych wieloletnim więzieniem. Jak ja bym przyszedł do pana i powiedział tak, Rymanowski, zamordowałeś człowieka. A ktoś powiedział, no co ty? A ja bym powiedział, nie, żartowałem albo nie widziałem tego. Ale powiedziałem już to. To fajnie by było?
To bym pana wyrzucił z tego studia.
A ja bym poczuł się, <laughs> poczułbym się, wyszedłbym po pierwsze i nawet bym się poddał policzkowaniu.
No tak.
Ja mam takie poczucie, że to jest takie spoliczkowanie ludzi przez pana marszałka, którzy mają do niego zaufanie, a którzy, którzy dzisiaj czują się źle, bo są rzeczy opowiadane, które nie są prawdziwe. A, ale słowami.
Spoliczkowanie, jeszcze mocniejsze słowo.
Nie, jakie mocniejsze? No, panie redaktorze, bo pan wpycha mnie...
On przecież powiedział, mówiłem o zamachu stanu w sensie publicystycznym.
Pa, nie, nie ma czegoś takiego.